Bardzo łatwo mi przyszło odklejenie się od tego, że to jestem ja. Zobaczę, jak będzie, jak będę to oglądała. Nie wiem, czy pójdę w ogóle to oglądać, bo ja nie mam w ogóle dystansu do siebie.
Powiem ci tak po babsku, że bardzo trudne też dla mnie wydawało się wcielenie w postać, która tak naprawdę jest dużo mniej atrakcyjna niż ty w życiu prywatnym. Że wiesz, patrzę na ciebie i jesteś piękną, zadbaną kobietą i nagle gdzieś tam przeszłaś tą metamorfozę tak zwaną pobrzydzającą.
A to mi było miło akurat, to mi było łatwiej. Powiem ci, bardzo, właśnie bardzo się cieszyłam, że Patrykowi zależało na tym. Nora odkrywa swoją kobiecość w trakcie całego procesu. I Nora nie wierzy w to, że spotka miłość. I Nora jest chłopczycą, jest facetem.
No jest, to widać po zwiastunie.
Dokładnie. I Nora jest tym facetem. I powiem ci to, że właśnie nie musiałam się zastanawiać nad swoją atrakcyjnością, to, że grałam prawie w ogóle bez make-upu, to, że nagle zeszło mi całe myślenie o tym, że tu jestem rozmazana, albo czy na pewno to dobrze leży, bo po prostu mogłam sobie tak usiąść, a nawet Patryk chciał, żebym tak siadała, żebym... To dało mi ogromną wolność do tego, żeby się skupić na Norze jako na postaci. I wiesz, że zastanawiałam się, jak będzie, jak będę patrzyła, czy to nie będzie tak, że o kurczę, źle tu wyglądam. W ogóle tego nie mam, bo patrzysz na kobietę, która nie jest tobą.
Ale to cudowne akurat, że masz też do tego taki, że potrafisz złapać dystans. A mówię to, bo wiem, że ja na przykład tu kolega mi zrobi zdjęcie i patrzę sobie, no nie, dlaczego nie wciągnęłam brzucha, wiesz?
Nie, ale zdjęcia to jest co innego, kochana. To jest ze zdjęciami tak, że jak ja robię zdjęcia na swoje sociale, to ta stara zasada, że żeby wybrać jedno, musisz zrobić 2000, absolutnie nie dotyczy.
Ja tu mówię o liczbie milion. Mówię, zrób mi milion zdjęć, będzie coś dobrego.
Ja cały czas mówię, na przykład, w ogóle Radosław nie ma cierpliwości do robienia zdjęć i prawda jest taka, że on tego nienawidzi. I ja zawsze mówię, proszę cię, Radziu, no zrób mi tak, żebym miała z czego wybierać. A on staje, bierze telefon i robi tak, cały czas w jednym miejscu. Ja mówię, ale to chociaż tym poruszaj. To on robi tak. Więc jeśli chodzi o zdjęcia, to jest co innego. Natomiast tutaj bardzo łatwo mi przyszło odklejenie się od tego, że to jestem ja. Zobaczę, jak będzie, jak będę to oglądała. Nie wiem, czy pójdę w ogóle to oglądać, bo ja nie mam w ogóle dystansu do siebie.